Dobry wieczór, Paulina Drażba. Zapraszam na spotkanie, na kolejne spotkanie z cyklu T-Mobile Fashion. Już za chwilę na stronach plejada kropka p l i fanpage'u T-Mobile kropka p l zobaczą Państwo najnowszy pokaz Roberta Kupisza. Będzie to już siódma kolekcja Roberta, którą Państwo mogą oglądać na swoich smartfonach, tabletach, jak również na komputerach. Dzisiaj Robert pokaże kolekcję na sezon lato dwa tysiące piętnaście. Jak Państwo słyszą, jest tutaj bardzo głośno i pewnie jak Państwo widzą, jest tutaj bardzo dużo ludzi. Oczywiście pierwsze rzędy są zajęte. E, najnowsza kolekcja Roberta inspirowana jest modą festiwalową, a konkretnie Jarocinem. Inspirowa-, inspirowała Roberta zarówno, e, ta muzyka, jak i twórcy muzyczni, którzy działali w tym czasie. Ówczesna moda. Na pewno możemy spodziewać się walki o wolność, młodzieżowej energii, no i przede wszystkim buntu. Kolekcja nazywa się Anarchia. Ci z Państwa, którzy znają modę Roberta Kupisza, wiedzą, że słowo anarchia w jego kolekcjach występuje bardzo często. A zatem zapraszam na pokaz najnowszej kolekcji Roberta Kupisza na sezon lato dwa tysiące piętnaście.
Po prostu moim marzeniem jest skończyć szkołę średnią.
Twoim? A ja już skończyłem.
Marzeniem i po prostu mam zamiar taki. Chociaż chodziłem do trzech, teraz to zasadnicze, ale chodziłem do trzech szkół średnich, tylko że mnie wyrzucili, ale mam zamiar skończyć szkołę średnią.
A to cię wypierdala z następnej.
Nawet właśnie przez to.
Macie jakieś plany na
Tak. Nie, no future.
Nie, w ogóle. Okaże się wszystko.
Jeśli chcesz na future, to po co chcesz szkołę skończyć, ty?
Właśnie. A bo ja jestem taki, jestem od...
Nie no, bez sensu.
No jest, on jest no future po szkole. No właśnie, ja jestem no future po studiach.
Nie, ale na przykład u nas, nie? Jak jest, jak chodzimy, to u nas jak przez okno, to normalnie mówią na brudasy, śmiecie, skurwysyny wołają.
Śmiecie, gnoje.
Wszystko.
No.
Dlatego, że ja tak wyglądam.
Z kościoła nas wyrzucają.
Ja jak przyszedłem pierwszy dzień do...
Jak poszliśmy do kościoła, to dlaczego nas wyjebali z kościoła?
Ja jak przyszedłem, ja jak przyszedłem pierwszy dzień do szkoły, no, jak przyszedłem pierwszy dzień do szkoły, tak obcięty, to od razu była rada pedagogiczna na mój temat, ale dowiedzieli się, że ojciec jest sekretarzem partii i mnie zostawili w spokoju.
Za wygląd. To jest normalnie ortodoks.
Mamy komunistę! Komunista, nie!
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Szef zabija szewca, bum tarara, bum tarara. Szef zabija szewca, bum tarara, bum tarara. Bum tarara, bum tarara, bum tarara, bum tarara. Bum tarara, bum tarara, bum tarara, bum tarara. La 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 la. La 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 la. La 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 tra la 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 la. La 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 la. Szef zabija szewca, bum tarara, bum tarara. Szef zabija szewca, bum tarara, bum tarara. Bum tarara, bum tarara, bum tarara, bum tarara. Bum tarara, bum tarara, bum tarara, bum tarara.
Zgniłe ciała w kałuże, martwi jeńcy tam przy murze. Stosy trupów zastrzelonych odstraszają ogubionych. Wojna kupców cię zabije, takiej wojny nie przeżyjesz. Ludzie w strachu się słuchają, I na wojnę wyruszają! Nikt nie wygra, nikt nie wróci, nikt nikogo nie zasmuci! Wojna chłopców! Wojna chłopców! Cię zabije! Cię zabije! Takiej wojny! Takiej wojny! Nie przeżyjesz! Nie przeżyjesz! Wojna chłopców! Płonie miliony! Tylko dlatego, że ktoś jest szalony! Pozostaną nam zniszczenia, umarłym oznaczenia! Wojna chłopców! Wojna chłopców! Cię zabije! Cię zabije! Takiej wojny! Takiej wojny! Nie przeżyjesz! Nie przeżyjesz!
Ktoś łapie, łapie mnie za kołnierz, patrzy, patrzy w moją twarz. Ktoś krzyczy, krzyczy mi do ucha, swoją, swoją stronę pcha. O, po co tyle hałasu? O, nie mam już dla ciebie czasu. Ktoś mówi, mówi, że mnie kocha, budzi, budzi mnie co rano. Ktoś stwierdza, że już bardzo późno, mówi, mówi mi dobranoc. O, po co tyle zamieszania? O, dość już mam tego kochania.
Doszła.
Saturn zimnem ziemię smaga, lód się w moje serce wkrada, w oku chętnie się sadowi i marzenia moje chłodzi. Czas od pięt mnie cicho zjada, truchtem biegnie do sąsiada, gasi blaski, dusi słowa, radość do rękawa chowa. A planety szaleją, szaleją, szaleją i śmieją się, śmieją się, śmieją. A planety szaleją, Szaleją, szaleją i śmieją się, śmieją się, śmieją. Patrzę w lustro na przyjaciół, jacyś mniejsi, pokorniejsi, w pół uśmiechach, w pół marzeniach, w gestach, pozach, bez znaczenia. Życie płynie bez pośpiechu.
Kombinat pracuje, oddycha, buduje. Kombinat to tkanka, ja jestem komórką. Nie wyrwę się, nie wyrwę się, to tylko wiem, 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 wiem. To tylko wiem. Kombinat pulsuje, nikt nie wie, że żyję. Nic nie wiem o sobie, mam tętno miarowe. Nie wyrwę się, nie wyrwę się, to tylko wiem, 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 wiem. To tylko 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 wiem.
Spójrzcie, spójrzcie, stoję, ja stoję, tańczę, ja tańczę, walczę, ja walczę. Spójrzcie, spójrzcie, stoję, stoję, tańczę, tańczę, walczę, ja walczę. Spójrzcie, stoję, tańczę, tańczę, walczę, ja walczę.
Tak niewiele żądam, tak niewiele pragnę, tak niewiele widziałem, tak niewiele zobaczę. Tak niewiele myślę, tak niewiele znaczę, tak niewiele słyszałem, tak niewiele potrafię. Wolność, kocham i rozumiem, Oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności. Oddać nie umiem. Tak niewiele miałem, tak niewiele mam. Mogę stracić wszystko, mogę zostać sam.
Dziwny, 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 dziwny czas. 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 Czy pamiętasz raj na ziemi? Nie, już wszyscy zapomnieli. Płacze moje serce, krzyczy moje ciało. Co się z tym wszystkim stało? Zatrute rzeki, zatrute morza, zatruta ziemia, zatrute zboża. Dziwny, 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 dziwny czas. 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 Czy pamiętasz raj na ziemi? Nie, już wszyscy zapomnieli. Płacze moje serce, krzyczy moje ciało. Co się z tym wszystkim stało? Zatrute rzeki, zatrute morza, zatruta ziemia, zatrute zboża. Dziwny, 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 dziwny czas. Dziwny, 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 dziwny czas. Dziwny, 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 dziwny czas. Dziwny, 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 dziwny czas.
Właśnie zobaczyli Państwo najnowszą kolekcję Roberta Kupisza Anarchii na sezon lato dwa tysiące piętnaście. Obiecywałam, że będzie wolność. O, wolność była, ta, którą kocham i rozumiem, wolność, której oddać nie umiem. Robert Kupisz już za chwilę będzie naszym gościem i opowie nam o kolekcji, którą przed chwilą zobaczyliśmy.
Jest, jest. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witaj.
Podobało się? Bo ja nic nie widziałem.
Nic nie widziałeś?
Nie, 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 jak zwykle.
Chyba musielibyśmy zapytać, wiesz, naszych widzów, ale moim zdaniem było genialnie.
Zobaczę jutro. No, mam nadzieję. Chciałem, żeby się podobało.
Robercie, to już twoja siódma kolekcja, prawda?
Siódma, tak, dokładnie. Siódma, siódma. Czas leci.
Niby
Trzy lata dopiero.
no, trzy lata rzeczywiście, natomiast z każdą kolejną jest coraz trudniej czy coraz łatwiej?
Coraz mniej się stresuję, coraz więcej mam radości z tego i staram się być przygotowany tak dobrze, żeby się nie stresować. Uczę się też tego zawodu cały czas.
Tak jak w twoim stylu było mnóstwo rzeczy dla kobiet, mnóstwo rzeczy dla mężczyzn, tym razem inspirowała cię moda festiwalowa.
Jarocin, lata osiemdziesiąte, to wtedy jak ja jestem w liceum i moja klasa ucieka do Jarocina. Oczywiście ja niestety nie, nie mam na tyle odwagi, natomiast e, w naszej klasie są e, pierwsze panki, ja jestem z Kielc i e, dziewczyny mi opowiadały, jak tam było. Nigdy nie miałem takiej odwagi. Ja chodziłem do liceum plastycznego i do szkoły tańca, więc musiałem to łączyć, więc nie buntowałem się, nie miałem na to możliwości. E, ale teraz wróciłem i rozmawialiśmy z dziewczynami, jak to było. Nawet nie mogły mieć dokumentacji, zdjęć, bo się obawiały milicji wtedy. Natomiast to były niesamowite czasy i przed, y, y, po, to władze tak naprawdę komunistyczne zezwoliły po raz pierwszy na taki festiwal w bloku wschodnim, ponieważ chciały, żeby młodzież się zainteresowała bardziej, zajęła bardziej muzyką, a nie polityką, a stało się odwrotnie. Wiemy, że Jarocin jest bardzo ważny dla naszej historii.
To prawda. Robercie, ja jestem ciekawa, czy najtrudniejszy w tej kolekcji był dla ciebie pierwszy czy ostatni projekt? I czy je pamiętasz, ten pierwszy?
O, ja nie wiem naprawdę, który pierwszy, który ostatni. Zawsze chcę, żeby to było całość, żeby to było przedstawienie, włącznie ze scenografią, make-upem, włosami, ubraniami, muzyką. To wszystko jest bardzo ważne, ponieważ ubrania ludzie przychodzą e, oglądać w sklepie, natomiast tutaj przychodzą, chcą widzieć coś więcej, tak samo jak i widzowie, e, którzy oglądają nas przez internet.
To prawda, to było nawet nie przedstawienie, to był prawdziwe, to było prawdziwe show, wiesz?
Też fajnie, że teraz jest dwudziestopięciolecie wolnych wyborów tak naprawdę i wracamy do tego okresu, gdzieś to łączą. Po raz pierwszy użyłem nasze barwy narodowe, bo do tej pory, tak jak i orzeł wcześniej, kojarzyło to nam się z komunizmem, natomiast czerwień to jest symbolem walki ludzi walecznych, a my Polacy jesteśmy.
I dlatego też ta wolność, którą usłyszeliśmy na koniec, nabrała dzisiaj zupełnie innego znaczenia. Robercie, serdecznie ci gratuluję.
Dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. Pozdrawiam wszystkich.
A Państwu dziękuję, że byli Państwo z nami na stronach plejada kropka p l i fanpage'u t mobile kropka p l.
Do widzenia.
Do zobaczenia!
W pół uśmiech, w pół marzeniach, w gestach, pozach, Bez znaczenia. Życie.